Witam wszystkich zainteresowanych kolektorami próżniowymi. Dzisiaj jest taki fajny słoneczny dzień. czwartego lutego, godzina dziesiąta. Słońce fajnie świeci. I chciałem wam pokazać, jaka jest różnica między kolektorami płaskimi a próżniowymi. Tak to wygląda. Grzać one już grzeją. Tam coś koło osiemnastu stopni jest na tych kolektorach, czyli boiler ten, woda na dole już jest dogrzewana. Zaraz pójdę zobaczyć, jakie tam są uzyski. Przed chwilą sprawdzałem, to było zero przecinek osiem kilowata, dzisiaj naciągnięte. I jak to wygląda? Na tych płaskich śnieg zalega, coś się zaczyna zsuwać, ale zsunąć się dalej nie zsunie, bo tutaj jest już, zsunęło się to do ziemi, więc musi się to wszystko topić. Na tych ten śnieg przeleciał fajnie. No wiadomo, tu na dole gdzieś jeszcze zalega, ale zaraz wezmę szczotę i to wszystko pozmiatam. Termometr jest tutaj. To jeszcze nie jest wszystko poizolowane. Jeszcze muszę po, tutaj pomontować termometry, żeby można było to lepiej mierzyć wszystko. Zobaczyć, jak to wygląda. Tak samo tutaj, na tych złączkach. Nie ma jeszcze izolacji. I nie wiem, czy tutaj zgarnąć to, czy poczekać, aż się samo rozpuści. Zgarnę. Będzie dla mnie z korzyścią. Idę teraz na dół. No i tutaj wygląda to tak. O dziewiąta pięćdziesiąt cztery. Tam na kolektorze osiemnaście, dziewiętnaście. Teraz pompka chyba przed chwilą ruszyła. Na dole w bojlerze dziewięć stopni, więc ono ma jak teraz ciągnąć to ciepło z różnicy temperatur, tak? Wczoraj było osiemnaście, dzisiaj już jest ponad jeden. jeden i jeden, wczoraj osiemnaście i dwa. Zobaczymy, jak się zakończy dzień, taki fajny, słoneczny. Dzisiaj ma być cztery godziny słońca, wczoraj było dwie i pół godziny. No i wczoraj przez dwie i pół godziny było osiemnaście i dwa kilowatogodziny. Dobrze. No i tak to wygląda. No już osiem kilowatów moc. Chwilowa oczywiście, bo ono skacze. Tutaj lepiej pokazuje ten komputer temperaturę, bo na aplikacji to się odświeża co pół minuty. I tam są takie skoki temperatury niewidoczne, a tutaj każda różnica jest widoczna, tak? Ciśnienie tutaj na kolektorach jest półtora bara, a to dlatego, że przy montażu tamtych kolektorów dwa dni odpowietrzałem to. Co raz musiałem odpowietrzyć, odpowietrzyć i z trzech atmosfer tych barów zeszło mi już na półtora. Ale jeszcze dobiję tego glikolu, powinno być dobrze. No i sytuacja tutaj taka.
No i tutaj mam taką szczotę do mycia samochodu. To ładnie to teraz pozmiatam. I czekamy na uzyski. O, tutaj widać na tym panelu. Ten pierwszy jest zimniejszy. Drugi chyba cieplejszy, może coś tam już działa. Że ten śnieg tak inaczej wygląda. No ale dobra, jadę z tym. No i wszystko jest zgarnięte. Zobaczymy, jak to co tutaj wygląda. No to jest zimno, wiadomo. Tutaj lód ten się trzyma. Ale śnieg jest fajny. Z tyłu też biało. A coś wam chciałem jeszcze pokazać. To jest bardzo dobrze teraz widoczne tutaj na tym cieniu. Tak jak widać tutaj te prześwity, to znaczy, że teraz one pracują niezależnie od kąta padania tego słońca na sto procent. Jak tutaj się zrobi już płaszczyzna ciemna, to znaczy, że słońce będzie zachodziło rurka na rurkę. Teraz dobrze pracują. No fakt, nie jest to do słońca ustawione, bo tutaj będzie garaż i one będą tak zamontowane na garażu, więc od razu teraz ustawiłem pod takim samym kątem jak na garażu, żeby wiedzieć, jak to będzie działać w przyszłości. Dobra, idziemy na dół. No na dole nadal tak samo, w granicach dwudziestu stopni. jeden siedem dzisiaj, dobrze. A pracują około piętnastu do dwudziestu minut. To na aplikacji zobaczę, której zaczęły pracować. O, do dyszki dochodzi. Dobrze, to na razie. Dalsza część będzie około godziny piętnastej.